Hej, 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 witam wszystkich łowców z Al-Mazrah. Dzisiaj polujemy. Zaczynam na golaska ze snajperką i nożykiem. Zobaczymy, czy mi się uda przeżyć w tym nieprzyjaznym środowisku. Na plecach na górce mam jedną drużynę. Kolejna na Rohanie na lewo. A ja sobie polecę na tory kolejowe, na wieżę obok torów i spróbuję zlutować pociąg.
Moving here.
Na zielonym, jak najszybciej lecę na tą wieżę. Pasuje od jakiegoś bota jakąś pukawkę wziąć na krótko, w razie czego jakby ktoś był w pociągu. Mam niby nożyk, ale jakaś prosta giwera by się sprzedała. Spokój, nie ma botów na razie. Dobra, może na górze będzie jakaś pukawka. O, na razie wystarczy. Pięknie. Jestem prawie wyposażony. Rozwalamy szyby, jedną szybę i czekamy na pociąg. Na kompasie na razie cisza, zero aktywności. Na Rohanie na plecach mam drużynkę. Obserwuję pociąg. Nie widzę nic. Zero gości. Fajnie. Może być już porobiony. Mogli wyskoczyć na peronie. Ale zawsze coś zostanie. Lecimy. Teraz, żeby mi nie rozjechał. Pięknie, nie robione. Zajebiście. Wszystko moje. Muszę się sprężać, bo na Rohanie będzie jedna albo dwie drużyny już czekać na mnie. Miny. A położę sobie jedną. Jakby jakiś ninja mi chciał wskoczyć, to padnie na minę. Fajnie.
Jakiś revive, pistolet do podnoszenia by się sprzedał. W apteczce może będzie. O, cast off. Ładnie. No kurde, krem.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Pancerze, cast off, zajebiście. To już mamy giwery na blisko, mam pancerze, mam plecak, wszystko praktycznie. B S P na Rohanie, muszę wiać. Zajebiście. Mam wszystko. To już jestem w pełni wyposażony. Spadamy. Uruchomili B S P na Rohanie. Nie chciałbym, żeby mnie zauważyli. Wychodzę na górkę i się rozglądam. Na dwieście metrów, dwieście pięćdziesiąt mam gości.
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
Coś, coś tam zagrowało chyba tego bota. Ale nic nie widzę. Spokój. Z prawej strony z wioski też drużyna idzie.
Marking enemy fighter!
O, coś się dzieje. Jakieś wybuchy. Z prawej strony w wiosce też dwie drużyny się respią, także muszę uważać na flankę. Coś jest na tym Rohanie. B S P samo się nie uruchomiło. Przecież mogli odjechać pociągiem. O! Ubiłem kogoś. I snajper do mnie pizga. Ale jaja. To pewnie na tej minie, co w pociągu zostawiłem. Na wieży jest. Zes. No nie miałem kiedy. To teraz. Co najmniej jeden gościu na Rohanie.
Ultra One, you've got hostile reinforcements. Ultra One, actual. Enemy U A V is in the airspace.
Odpalił B S P znowu.
Enemy controls the U A V tower!
Jest. Mrugnął. No nie wiem co, ale mocno bije. Niedobrze. Bocik.
Dobra. Już wszyscy o mnie wiedzą. Zaraz może mi ktoś flankę zrobić. Jest.
Got one sighted here! Moving!
Nie ma co bić, jak jest w budynku, bo się podniesie i schowa. Zaczekam, jak wyjdzie na otwartą przestrzeń. Wtedy będzie mój. Nie ma. Lutuje chyba. O! Z prawej strony. Z wioski idą. Niedobrze, bo mi tu zamkną. Coś jedzie. Zobaczymy ilu.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Gracze. Jakieś koksu. Idziemy z nim. Dawaj. Leży. Dobra.
All right, enough chirping out of you.
Szybki lód i spadamy. Ładnie. Już mnie łatają. Ciało nie znikło. Nie jest sam. Mam drona, sprawdzę okolice. Jest drugi. Dwóch kumpli. Podchodzą mnie, robią ładną flankę.
Hostiles destroyed our recon.
Rozwalili mi drona. Zes. Ale spitoliłem to. Flankuję ładnie.
Hostile advanced U A V deployed.
Okej. Odpalili B S P, widzą mnie. Muszę wiać. Jeszcze ci na Rohanie wezmą mi tu zamkną. Uciekaj, Jasiu! Uciekaj!
Ultra One, be advised, enemy U A V is orbiting the area.
No, straciłem sterowność. Jakieś łudu. Dobra, wychylę głowę i spróbuję zapolować. O, coś mi już jedzie z... Jadą. Walimy. Chciał mnie rozjechać. Nieprzyjazny taki. No, spitoliłem to. Zbił mi pancerze, muszę wycofać. Tutaj za górką mogę spróbować. Dobra miejscowa. Zobaczę, co się dzieje i spróbuję snajpą. Jest trzech gości. Za wolno. A byłby mój. Dobra. Mamy trzech w pobliżu Rohanu.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
I jedną drużynę na Rohanie. Muszę uważać na flankę.
Dobra, leci jeden dydek.
Moving here.
Fajnie. No i boty. Nie miały kiedy, tylko teraz. Dobra, jadą na Rohan. Chyba odpuścili sobie pościg za mną. Dobra, to ja jadę na górkę i z górki ich będę obserwował. Może nadarzy się jakaś okazja.
Ultra One, activity is increasing near your location.
O ile mi tu kolejna drużyna jakaś nie wyskoczy zaraz.
Stay alert.
Dobra, lepiej na budynek wejść, żeby mi tu nikt nie zespotował. Ktoś wezwał helę, są goście w okolicy. Słyszę, jak się strzelają, widzę znacznik na kompasie.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Odlecieli. Moi goście z Rohanu też gdzieś tu są pewnie. Boty zostawiamy, nie ma co się z nimi strzelać. Lepiej zejść z ich linii strzału i iść poza ich zasięg. Rozwalam szybę, żeby widzieć na termo. Czysto. Coś się dzieje. Możliwe, że do mnie boty walą. Dobra. Trzeba się rozglądnąć. Na razie spokój. Zobaczymy, czy na Rohanie coś się dzieje. Jest B S P.
Enemy controls the U A V tower.
Czyli gdzieś są goście. Pewnie zaraz przyjdą tutaj. Hela schodzi z botami. Coś się musi tam dziać. Pewnie są na sklepie. Jest.
Moving.
Dwóch.
Enemy visual.
Dwóch.
Moving here.
Dwóch już widzę. Zobaczymy, gdzie pójdą. Może podaj jest trzech. Czy jest i trzeci?
Moving.
Moi goście. Idą w moim kierunku.
Moving here.
Bardzo dobrze. Jak wejdą na otwartą przestrzeń, to mogę bić. Coś tu słyszę. Na blisko, ale to chyba bot. Słychać, jak ze snajpy wali. Obserwuję.
Marking Enemy!
Dobra, mogę spróbować. Pokaż główkę. Dostał. Powalony. Niestety nie widzę ciała. Zaraz koledzy się zlecą i go podniosą. Trzeci też już leci. Niestety murek go osłoni. Jedzie autkiem dwóch. I kolejny na solarach siedzi. Dobra, czekam aż kumpel podejdzie. Spróbuję kumpla ubić. Może się uda. Muszę być ostrożny. Coś mi to wygląda, że to jest więcej niż trzech graczy. Leci. Leci. Niestety pewnie się schowa. U, dostał. Dostał. Schował się.
Moving!
Wystarczyłoby, żeby się położył. I byłby poza zasięgiem. Jest dwóch, trzech. Skraca.
Sniper, get to cover!
Chcą mi flankę zrobić. Niedobrze. Spróbuję z autka wyjąć. Dostał. Nie ma płyt. Na blisko z lewej coś mi bije. Słyszę, boty się tłuką. To autko mogę mu rozwalić. Ucieka. Albo będzie chciał mi flankować. Nie ucieka chyba.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ciśnie, ale głupi. Brawo. Po pustyni prosto na snajpera. Nie ma hopka. Sprytny zawodnik. Teraz powodzenia, jak cię koledzy będą podnosić. Tylko czekam na to. Niech podejdą. Już idą. Dwie myszki.
Moving here!
Najlepsze, co by mogli zrobić, to podjechać autem i zasłonić kolegę. To by im dało czas na podniesienie i zasłoniło.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Już lecę cię podnosić, tak. A twoi kumple mi odstrzelą w tym czasie.
Moving!
To jest co najmniej czterech gości.
Ultra One, activity has increased in the area.
Trzech jest w dwóch budynku zostało, jeden skraca.
Keep your eyes open.
Yy, kolejny samochodzikiem, czyli wychodzi, że pięciu. Super multiteamy. Dostałem. Już mnie zaspotowali. Trzech na zielonym, jeden skraca, czwarty w samochodziku. Powalony. W domku jeden, zostało dwóch, trzeci na trupie. Podnosi. Dostał. Fuck. Podniósł, ale dostał. Leży. Znowu leży. Jakby mogli, to by w dziesięciu latali. Pewnie by im wtedy lepiej szło. Żadnej taryfy ulgowej dla multiteamów. Super, że się położyłeś. Brawo. Nie ma gościa.
That was a beauty!
Dobra, dwóch wyeliminowanych. Zostało trzech. Zyskałem dużą przewagę. Będzie im teraz ciężko podnieść tych dwóch. Tu jeden. Gorsza sprawa, bo ich straciłem. Jest. Pod rurami. Z S. Dwóch ciśnie na górę. Nie widzę. Jeszcze coś na Rohanie się dzieje. Piąty może mi na plecy wejść. Są. Dwóch. Leży. Dostał. Ach. Siedzi za kamieniem. Poszedł go podnieść. Powalony. Pięknie. Dostał.
Ultra One, be advised, winds are picking up.
Zajebiście. Czterech leży.
Move to an extraction point.
Jeden został. Super. Ciała ciągle są. Piąty kumpel jeszcze gdzieś jest. Coś tam się ruszyło.
Zabity. Headshot leży.
That was top corner!
Dobrze widziałem.
Moving here.
To co teraz? Szybki lód na tych dwóch. Ciała ciągle są, czyli piąty gdzieś się kręci. O, tu coś ginie.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Bot przed chwileczką zginął, ale to może być też inna drużyna. Ciało ciągle tam leży, widzę. Jest ee, rurociąg. Widziałem marker, ale myśl, myślę, że to może być z innej drużyny. Nie wiem, nie jestem pewien.
Moving!
Ciała ciągle są, czyli czekają na kumpla. Czterech ubiłem, jeszcze dwóch może być. Jedzie. Niedobrze. Jak ich podniesie, to będę miał problem, no. Tu też ciało ciągle leży. Jeden chyba wyszedł. Za kamieniem dwa ciała. Jest. Na zielonym.
Moving here.
Rozgląda się. Widzi mnie. Dostał. Uciekł.
Got any large cal?
Dobra, kończy mi się ammo. Niedaleko mam elektryka. Zlutuję tych dwóch na pustyni i polecę na tego piątego. Zaryzykujemy. Kmicic obstawia na moją śmierć, a niech ma chłop.
Ultra One, be advised. Threat level is high in this A O. Expect contact.
Zrobimy małą szarżę. Na szybciutko. O, mają trochę sprzętu ma. Jest ammo, super. Miejmy nadzieję, że na górze się jeszcze nie podnieśli. I teraz szybka szarża na tego na górze. Może się uda. Jedziemy. Raz kozie śmierć.
Jest! Leci podnieść.
Oh fuck. Please, uh, come on, man.
O!
Come on. Yeah, you're.
O lol! Ciało znikło. Dobra. Cała drużyna rozwalona. Pięciu gości. Kamizelkę moją ulubioną ma. Fajnie. No to jest niebezpiecznie. Trzeba się wycofać, rozglądnąć.
Marking extraction zone.
Ultra One, actual. High winds are pushing in radiation. Start moving to an extract point.
Zajebiście. Dolutować gości i można wiać. Coś się dzieje na exfilu. Jakieś kolejne dytki. Dobra, ale niech sobie lecą.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the A O.
Tylko rzucę okiem. Tylko rzucę okiem. Jeden.
Moving!
Czeka na helę. Leć, chłopie. To twój szczęśliwy dzień. Jest i drugi.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Dobra. Gwiazdki sobie poleciały.
Ultra One, you have a platoon of operators in your area. Keep your eyes open.
Ja sobie jeszcze sprawdzę ty, tutaj tych ludków. I będę wiał. Dużo dobroci, ale już ile kamizelek, wszystkiego. A już jestem pełny. To co? Na elektryka i wezwać helkę. O, i ten też bardzo ładnie. Tak wyposażeni, a padli.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
Do autka odjeżdżam. Nigdy nie siedź na exfilu, jak grasz solo.
Ultra One, Dino four is inbound for extraction. Be advised, radiation is coming in fast. It's gonna be a tight window.
Oddalasz się na bezpieczną odległość i czekasz na helę. Przyleci hela, wracasz na exfil.
This is Dino four. We're approaching the L Z now.
Wygląda czysto.
Keep it secure for us.
Do autka wracamy. Podjeżdżamy szybko do heli i spaduwa.
Ultra One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction. Dino four to actual. All objectives and personnel secure. We're R T B at this time.
Dwie na krótko, szybko, jakby ktoś chciał wlecieć. I odlatujemy. Już jestem bezpieczny. I tak minął kolejny dzień w niebezpiecznym Al Mazrah. Dzięki i do usłyszenia. Udanych łowów. Cześć!